Prezentacja dotyczy sposobów układania harmonogramów w oknie Harmonogram, część trzecia. W tej części prezentacji omówimy następujące tematy. Interpretacja grafowa powiązań między czynnościami i ścieżka krytyczna na harmonogramie. Relacje między czynnościami ustalone na harmonogramie można przedstawić w postaci grafu i tą postać grafu wywołujemy w menu narzędzia poleceniem P E R T. Tutaj mamy takie menu wewnętrzne tego okna, narzędzia, polecenie P E R T. I tu mamy już obraz grafowy, który możemy dokonać takich pewnych korekt technicznych. Możemy to zobaczyć w takim zmniejszonym wymiarze albo większym. Widzimy graf skierowany nieposiadający pętli. Co to jest graf? Co, dlaczego, na czym polega graf skierowany i dlaczego nie powinien posiadać pętli, to za chwilę sobie wyjaśnimy. Graf to w uproszczeniu wystarczającym dla naszej prezentacji jest to zbiór wierzchołków. I tu wierzchołkami, wierzchołkami są prostokąciki, które są tutaj zaznaczone, które mogą być połączone krawędziami. Tutaj widzimy krawędzie. One mogą być połączone, ale nie muszą. Tutaj widzimy wierzchołek niepołączony krawędzią z żadnym wierzchołkiem. W taki sposób, że każda krawędź kończy się i zaczyna w którymś z wierzchołków. Czyli jeżeli już ustalamy krawędzie, to ona musi mieć, musi być osadzona z obu stron w różnych wierzchołkach. No nie można jej sobie rysować tak swobodnie. I krawędzie mogą mieć wyznaczony kierunek. Tu widzimy w postaci strzałki. A graf zawierający takie krawędzie jest grafem skierowanym, bo mogą być grafy bez wyznaczonych kierunków na gałęziach. Natomiast w naszym modelu sieciowym zastosowanym w programie System Planista wierzchołki oznaczają zadania, a krawędzie oznaczają relacje między dwoma czynnościami. I to już wyjaśnia, dlaczego gałęzie muszą mieć tą strzałkę określającą kierunek, dlatego że ta strzałka określająca kierunek jednoznacznie, jednoznacznie nas informuje o tym, która czynność jest poprzednikiem, a która następnikiem w relacji między dwoma czynnościami. I jeszcze informacja o tym, co, co oznaczają liczby w tych prostokącikach reprezentujących wierzchołki grafu. Otóż gór, górna lewa liczba, znaczy w górnej lewej części tego prostokąta to jest numer czynności. W górnej prawej części to jest czas czynności liczony w dniach roboczych. W dolnej lewej części mamy aktualny termin rozpoczęcia czynności. I to jest taka uwaga, że te terminy są wyznaczane w dniach roboczych, ale licząc od początku skali harmonogramu.
Tego harmonogramu, który tu widzimy w tle naszego tutaj rysunku. I tu zawsze mamy informację początek skali, więc ten termin najwcześniejszy, aktualny termin rozpoczęcia czynności jest liczony właśnie od początku skali harmonogramu i najpóźniejszy termin rozpoczęcia czynności też jest liczony od początku skali harmonogramu i to sobie wyjaśnimy już na harmonogramie znaczenie tych liczb. Natomiast pogrubione linie oznaczają czynności leżące, należące do ścieżki krytycznej. Aktualne terminy rozpoczęcia i najpóźniejsze terminy rozpoczęcia tych, tych czynności są sobie równe, co oznacza, że nie posiadają rezerw czasu. I tutaj widzimy te najwcześniejsze, aktualne i najpóźniejsze terminy, to jest pięć i pięć, jedenaście, jedenaście, dziewiętnaście, dziewiętnaście. Natomiast w pozostałych czynnościach nie leżących, nie należących do ścieżki krytycznej mamy różne wartości: jeden, dwadzieścia, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden. Co to w takim razie jest ścieżka krytyczna? Jakbyśmy ją mogli na swoje potrzeby tutaj określić. Więc jest to zbiór czynności, dla których prawdziwe jest stwierdzenie, że każde późniejsze rozpoczęcie dowolnej z nich, z tych czynności leżących na ścieżce krytycznej, spowoduje późniejsze zakończenie całego przedsięwzięcia. I oczywiście najlepiej to przedstawić na, i, na harmonogramie, więc zrobimy teraz, dokonamy ilustracji graficznej ścieżki krytycznej na harmonogramie i rezerw czasu dla czynności. I mamy harmonogram ułożony w poprzedniej prezentacji, prezentacji numer dwa. Na tym rysunku wszystkie czynności mają ten sam kolor. Tak jak na zapisie grafowym można było zobaczyć, które czynności leżą na ścieżce krytycznej, tak w tej chwili tutaj nie, nie, nie bardzo to widać. Dlatego w oknie mamy taki przycisk opcje, który wywołuje okno o nazwie opcje ustawienia elementów okna z harmonogramem. Dlatego wywołamy to okno. W tym oknie uaktywnimy zakładkę InfPert i tutaj jest opcja pokaż ścieżkę krytyczną. No właśnie, włączymy tą opcję, robimy zatwierdź. I w tej chwili już program nam wyłowił, że tak powiem, z tego harmonogramu te czynności, które leżą na ścieżce krytycznej. Możemy je porównać z tym, co widać na zapisie grafowym. No i tu mamy tak, czynność dwa i to jest czynność dwa. trzy, czynność trzy, cztery, czynność cztery i sześć, czynność sześć. Widać wyraźnie, że czynność jeden i dwa, tak jak tutaj nie jest pogrubiona, tak tu nie jest pokolorowana. Także nie leżą na ścieżce krytycznej.
Na chwilę jeszcze wróćmy do tego baneru, do tekst, tekstu zawartego w tym banerze i tutaj mam tak, że każde późniejsze rozpoczęcie dowolnej z nich spowoduje późniejsze zakończenie całego przedsięwzięcia. No więc spróbujmy wykonać taką operację. W tej chwili przedsięwzięcie kończy, kończy się siedemnastego grudnia, więc przesuniemy na przykład czynność dwa o raz, dwa, trzy dni. No i zobaczymy, czy się nam przesunie termin końcowy. Musimy tą opcję wywołać. O tak, przepraszam, bo tutaj się kliknął na wcześniejszej czynności, a tu klikniemy na tej. No i termin czynności nam się przesunął też o te trzy dni, czyli widać wyraźnie, że przesunięcie czynności leżącej na ścieżce krytycznej zaskutkowało z późniejszym zakończeniem czynności, no, całego przedsięwzięcia, które liczy się od ostatniej, najpóźniejszej daty zakończenia tego, tej czynności najpóźniej się kończącej. Gdybyśmy chcieli prześledzić teraz relacje między tymi czynnościami, to możemy powiedzieć tak, że czynność dwa no, ma swojego następnika w postaci czynności trzy. Czynność trzy ma, swojego następ-, ma swoje następniki. Czynność cztery z kolei ma następnika czynność numer sześć. Także e, przesunięcie czynności dwa powoduje kolejne przesunięcie następników, co skutkuje z późniejszym zakończeniem przedsięwzięcia. Możemy teraz cofnąć tą relację i teraz przesuńmy czynność numer trzy. Przesunęliśmy czynność numer trzy. No też się oczywiście przesunął termin końcowy zakończenia. Natomiast czynność numer dwa straciła jakby swoją cechę czynności yy, leżącej na ścieżce krytycznej. Yy, I dlaczego? Otóż tu jest jej termin yy, rzeczywisty zakończenia, znaczy ten aktualny termin, termin rozpoczęcia. Yy, Zobaczmy na zapisie grafowym teraz, jak to wygląda. Otóż tu mamy termin aktualny rozpoczęcia i możemy policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, no to jest piąty dzień. Ale najpóźniejszy termin tutaj jest przedstawiony jako jedenasty. Zobaczmy, dlaczego tak może być. Bo przesuwamy termin, musimy wybrać tą funkcję. No tak, musimy zamknąć to. Przesuwamy termin rozpoczęcia czynności numer dwa, przesuwamy i ona cały czas jest niekrytyczna, nie wpływa nam w tej chwili na zakończenie tego naszego przedsięwzięcia. Ale w momencie, kiedy wyczerpiemy jakby tą rezerwę czasu w stosunku do tego jej wcześniejszego położenia, no to staje się elementem ścieżki krytycznej. I teraz każde następne przesunięcie tej czynności powoduje oczywiście dalsze przesunięcie zakończenia całego przedsięwzięcia. Stąd ym, Widać, jeszcze raz dla tego przykładu wywołamy nasz zapis grafowy, że termin aktualny i ten termin najpóźniejszy, jeżeli się różnią, to znaczy, że do tego terminu najpóźniejszego można przesuwać czynność, nie narażając się na przesunięcie terminu końcowego całego przedsięwzięcia. Dlaczego graf skierowany nie może zawierać pętli? Otóż to pokażemy na dwóch przykładach, jakby na dwóch postaciach, można powiedzieć, zapisu tego naszego modelu. Po pierwsze, popatrzmy na model nasz grafowy. No, gdyby czynność numer sześć miała poprzedzać czynność numer dwa, to należałoby od czynności sześć poprowadzić tak kreskę, to znaczy gałąź skierowaną do czynności dwa. I powstałaby nam pętla, w której właściwie nie, wiadomo, nie bardzo byłoby wiadomo, od czego się ta pętla zaczyna, która czynność jest w tej pętli początkowa. Wszystkie byłyby, wszystkie poprzedzałyby wszystkie. Ta sytuacja jest niedopuszczalna i w naszym przypadku spróbujemy zainicjować taką zależność na harmonogramie. To znaczy wywołujemy tą, tą funkcję poprzednik następnik, klikamy na czynność numer sześć, potem na czynność numer dwa i pojawia nam się komunikat, że zależność zabroniona, ponieważ ona powoduje zamknięcie w tak zwaną pętlę ciąg poprzedników i następników. No właśnie i teraz już wiemy, dlaczego, kiedy, w jakim przypadku może nam się taki komunikat pojawić. Używamy tu pojęć P E R T. Warto zwrócić uwagę, no, skąd się bierze to pojęcie. Otóż jest to akronim pochodzący od właśnie takich słów angielskich. Jest ogólnie używany dla określenia metod wyznaczania ścieżek krytycznych. Stąd w programie jest używany też ten P E R T jako właśnie element informujący o tym, że będziemy mieli do czynienia z elementem grafowym, że tak powiem. Ale jest też używany inny, inne pojęcie, które warto zauważyć, C P M, jako metoda wyznaczania ścieżki krytycznej. Ponieważ to są już takie rozważania lekko teoretyzujące, dlatego osoby zainteresowane modelami sieciowymi, algorytmami służącymi do wyznaczania ścieżek krytycznych w sieciach odsyłam do literatury fachowej. I tu polecam bardzo prostą i przyjemną książkę Wilsona Wprowadzenie do teorii grafów. No na tym zakończymy dzisiejszą tą prezentację i zapraszam.